Niezwykły koncert szykuje się w Poznaniu, unikalny na skalę światową. W auli uniwersyteckiej zagra m.in. ośmioro głuchoniemych. Niemożliwe, ależ skąd, przekonacie się, obiecuje słynna dyrygentka Agnieszka Duczmal i przygotowuje głuchoniemych do występu w jej orkiestrze. Projekt ma zwrócić uwagę, jak wielu jest takich ludzi wśród nas i jak niesprawiedliwie i bez powodu bywają przez nas odsuwani od wspólnego życia. Jarosław Kostkowski.
Trudno opisać, jak wielkie to wyzwanie. Dla nich nie ma takich słów. Nigdy wcześniej nie grali na żadnym instrumencie, ale teraz będzie można ich usłyszeć. Chcą zagrać jak z nut, choć sami nigdy tego nie usłyszą.
To jest mój początek, ale jest to dla mnie wielka radość, a poza tym przyjaźnimy się wszyscy tutaj w orkiestrze i odczuwam tą muzykę tak jak drugie moje serce. Jestem bardzo zadowolony.
Tu nie ma rzeczy niemożliwych i całkiem zwyczajnych.
Ja jestem słyszącą osobą z głuchą mentalnością.
Eunika Lech jest jedną z zaledwie kilkudziesięciu tłumaczy języka migowego w Polsce. Niezwykła jest też orkiestra i światowej sławy dyrygentka Agnieszka Duczmal. Szklany mur niesłyszenia szybko przestał tu dzielić.
Nie, w ogóle takie myśli nie dopuszczałam do siebie. Jak nie może się udać, musi się udać.
Bardzo ciepło nas przyjęli. Nie czujemy się tu inni, czujemy się tak samo równi jak oni tutaj w tej orkiestrze.
Zawsze chcieliby się czuć jak na tych próbach. Ale to normalne życie wystawia na największą próbę.
Słyszące osoby często się z nas tutaj śmiały. Uznałem, że kontakty nie muszą być, tak? W tramwaju ludzie przyglądają się nam, ale nie przejmujemy się tym. Tak, jest ogromna bariera i nic nie pomaga.
Po drugiej stronie absolutnej ciszy żyje w Polsce prawie 70 tysięcy takich jak oni. To pogranicze dwóch światów.
Młodzi księża uczą się języka migowego, żeby pomagać gdziekolwiek zobaczą osobę niesłyszącą.
Wszędzie, na uczelniach, w urzędach muszą mieć pomoc. Tomasz jest jedynym głuchoniemym, który ukończył studia polonistyczne. Wymagało to ogromnej pracy.
Mama mi tłumaczyła każde słowo. Każde słowo. Potem całe zdanie tłumaczyła. Potem następne zdanie po słowie. Potem całe zdanie. Sens. I tak czytałem tekst.
Dlatego ten koncert ma tak wiele zmienić.
Ten projekt zmienia również osoby słyszące.
Nie ma być żadnych fałszywych nut. Nie chcą taryfy ulgowej.
Trochę mam nerwów na koncercie, ale jak poćwiczymy, to będzie dobrze.
<laughs> Nie mogę się bać.
Jarosław Kostkowski, Fakty.